Siemanko, witam w mojej kuchni. To już kolejny odcinek serii Bez Cięć, obiad w 10 minut. I jak sama nazwa wskazuje, postaram się w 10 minut przygotować fajne jedzenie. Ten odcinek nie ma ani jednego cięcia, więc oglądajcie nie mrugając w 10 minut. Ja jestem zestresowany, nie wiem, czy mi się uda, ale wydaje mi się, że będzie dobry przepis dzisiaj pokazany. Zapraszam do oglądania.
Podnieśliśmy poprzeczkę.
Tak, podnieśliśmy poprzeczkę, bo będzie jeszcze trudniej. Jesteście gotowi? Ja jestem gotowy? To zaczynamy. Czas start! Dobra, od czego zaczynamy? Patelnia, nagrzewamy, olej, tak? I lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Więc mamy paprykę i z tą papryką musimy sobie poradzić. Jedna papryka powinna wystarczyć, więc taką paprykę kroję sobie w ten oto właśnie sposób. Hop, hop, hop. Patelnia się nagrzewa, ona musi być gorąca. Słuchajcie, zrobię dzisiaj taką fajną potrawkę z kurczakiem, z papryką i z kilkoma warzywami. Do tego kluseczki zaplanowałem sobie, więc te wszystkie rzeczy muszę sobie pokroić. Cebula też fajnie się sprawdzi i tutaj nie musicie patrzeć na to, żeby to wszystko było jakoś idealnie równo, idealnie ładnie i pięknie. Te warzywa mają być tylko pokrojone i to jest naprawdę coś, co możecie przygotować nie tylko na obiad, ale też na przykład
Minuta minęła.
minuta minęła, no to już, no to spokojnie, mamy jeszcze trochę czasu. Możecie to przygotować sobie na jakąś imprezę, zamiast bograczu. Hop. Wszyscy lubią kurczaka, każdy kocha kurczaka. Mamy tutaj czosnek, cebulę. No i teraz wjeżdża kurczak. I kurczaka sobie kroję zwyczajnie w paseczki. Hop, hop, hop. I ja dzisiaj zrobię kluski. Od razu rzucam tego kurczaka. Nie przejmuję się. Mam tylko 10 minut. Ale wy możecie podać coś takiego z ziemniakami albo z makaronem. Naprawdę fajna sprawa. Podkręcam gaz. A, tego kurczaka trochę tutaj wyjdzie. Kurczak musi jak najszybciej trafić na patelnię, bo nie mam zbyt dużo czasu, a jeszcze muszę zrobić kluski. Jak minie 5 minut, to już kluski muszą, ciasto na kluski musi być gotowe, kluski muszą się robić. Dobra, kurczak już jest.
2 minuty minęły.
Dodaję czosnek. O, ale ten czas szybko leci, powiem wam szczerze. 2 minuty. Dobra, niech to się smaży.
To się tutaj smaży na tej patelni. Kurczak podskakuje. Ciutkę więcej oleju tutaj. Przyprawy. Odrobinę pieprzu. Hop. Jeszcze papryki nie dodaję. O nie. Papryką zajmę się później. Do tego sól. Dodam też odrobinę tymianku, bo widzę, że stoi, jest tutaj. O, to niech sobie to wszystko nasiąknie tym wszystkim. Dobra, to było po kurczaku. Dziękujemy, do widzenia. Przechodzę do robienia moich klusek. Biorę mąkę. Wbijam jajka. Hop.
3 minuty minęły.
No niedobrze.
Dobrze, masz 2 minuty.
Niedobrze, mój drogi, bo kurczak się tutaj ten... Dobra. On się fajnie podsmaża. Dobrze go widać. Wezmę sobie to. I teraz tak, robimy nasze kluski. O, nie wierzę. Wpadł mi tutaj kawałek skorupki. Jeżeli on... Czekaj, trochę wody.
Nie stres.
I robimy. No mam nadzieję, że to nie wpłynie na ten wynik.
Nie, myślę, że zawsze masz jakiś tam <clears throat> zapas minutowy.
No ale tutaj wiesz, kluski trzeba zrobić, nie?
A na każdym odcinku było coś, co trzeba było zrobić. Jak dawałeś makaron, to miał 9 minut, żeby się ugotować. To też było dosyć ciężkie.
No. Było, było. Dobra, widzę, że kurczak się już...
6 minut masz jeszcze.
Kurczak się podsmażył. Na tyle, żeby teraz dodać paprykę. Hop. Wrzucamy tą paprykę, no bo ona się musi lekko poddusić, jakby nie było. I mieszam to ciasto. Na pewno pamiętacie, jak babcia wasza, być może mama, ktokolwiek z waszej rodziny robił takie przepyszne domowe kładzione kluseczki. Ja postanowiłem dzisiaj odtworzyć ten przepis i zrobię takie same przepyszne kluseczki, jak robiła moja babcia. Hop. Solniczka jak z killera.
No i masz 5 minut, 13 sekund.
Dobra. Kładziemy to i będziemy kłaść kluski. Co ja jeszcze potrzebowałem? Dobra. To się zrobiło, więc dodaję ostrą paprykę. Roch, ja tutaj nie mam wędzonej papryki, a ona jest wędzona w takim, tam w przyprawach, gdzie jest pudełeczko.
No nie ma wędzonej. Tak?
Tak.
Dobra, masz 4 minuty 50 sekund.
No nie wierzę. Skoro mam tylko tyle czasu, to zalewam to śmietanką.
Tak, dodaję też tutaj śmietanki i do tej śmietanki dodaję odrobinę mąki. No dosłownie taką łyżkę mąki dodaję do tego. Mieszam to wszystko razem, bo tym będę zagęszczał moją potrawkę z kurczaka. Dodaję tutaj odrobinę oleju. Hop.
Znalazłaś.
No widzisz, znalazła się papryka. To jest papryka wędzona. Ona ma naprawdę bardzo dużo dobrego smaku. I hop. Ha, nie chcę wylatywać. I nada taki niesamowity aromat. Ja sobie to mieszam i co? I przechodzę do moich klusek.
Dokładnie. Masz jeszcze 4 minuty.
Dobra, jak to robimy? Wrzucamy ciasto. Jejku, to jest takie niestabilne. Chłopie.
Dasz radę.
Przekładamy ciasto i tutaj się woda gotuje i kluski spadają. Coś do wyciągania tych klusek. No, potrzebuję. O nie, to ciasto mi tutaj leci. Nie. Dobra, przekładamy i kładziemy. Kluseczki kładzione. Lepsza jest taka tarka jednostronna, bym powiedział. Ona zawsze daje radę lepiej. Wtedy nie ma takiego brudu tutaj. Takiego, no. Ale kluseczki już ładnie wychodzą, powiem Ci szczerze. Ile tam tego czasu zostało?
3 minuty 10 sekund.
No to akurat. Kluski się gotują z 2 minuty. Hop.
No ale już sobie radzisz. Jakbym miała tą rączkę, to by było trochę łatwiej, nie?
To by było lepiej, bo by mi tutaj nie wypadło. No ale dobra.
Tak.
Nie mogę tego... O. Muszę to wszystko wykorzystać. Kładę te kluski. Kładźcie się, kładźcie, kładźcie się, kluseczki, kładźcie. Dobra, zaraz one wypłyną i będzie dobrze.
No, to one nie potrzebują dużo czasu. To jest, wiesz, małą powierzchnię mają, więc to...
Jejku, ta tarka jest naprawdę nie za dobra, nie? Dobra, to wrzucamy do zlewu. Hop. Jak tam ten czas leci?
2,5 minuty.
2,5. No to teraz to ja, chłopie, teraz to ja jestem w domu. 2,5 minuty, papryka będzie fajna. Dodam sobie tutaj trochę wody też. Niedużo. Mam tutaj tą śmietankę z mąką, z olejem. To jest bardzo fajny trik. Mieszam to wszystko razem i dodaję to do śmietanki. Hop. Hop. Tak łyżeczkę po łyżeczce bym powiedział. I to nam idealnie zagęści nasze danie. Piękny kolor nasze danie już posiada. Tak?
Tak, minuta 50.
Niedobrze. Tutaj jest katastrofa na tym garnku. Zostawię to. Następnym razem będzie lepiej.
Nie, większy garnek.
Tak.
Inna tarka.
Inna tarka, większy garnek. Spróbujmy tego dania, bo moi drodzy, najważniejsze jest spróbowanie tego dania i czy ono będzie dobre.
Jest przepyszne. Ale za to dodam tutaj odrobinę soli. Pięknie, kluseczki już wychodzą. Dodam jeszcze trochę wody.
Tak, masz minutę 20, minutę 15.
Minuta 15.
Tak.
Ale idealnie te kluski doszły w tym momencie. Chłopie, jakie piękne domowe kluski tutaj są. Dobra, a talerz przygotowałeś?
Talerz mam tam zielony.
A, zielony, dobra.
Tak.
Moi drodzy, kluski wrzucam do tego i to wszystko łączę ze sobą. Niech ten sos otuli te kluseczki. Niech te kluseczki zaprzyjaźnią się w tym sosie z tym kurczakiem i z tym wszystkim, co mam. Ile tam czasu zostało?
40 sekund.
40 sekund. To ja proszę bardzo do kamery. Tak to wygląda. Możecie to też tak podawać. Hop.
Mhm. 30 sekund, pół minuty masz. Hop, hop.
Hop. I tak wygląda moje danie. Przepyszne, domowe, kładzione kluseczki. Do tego kurczak i kremowy, paprykowy sos. Hopla. Dziękuję bardzo. Wszystko się połączyło i idealnie zaprzyjaźniło ze sobą. Mamy trochę czasu, więc zrobimy też ładną dekorację.
5 sekund. 4, 3, 2 i tyryryryry.
I do tego parmezan. Stop!
No.
Proszę Państwa, obiad w 10 minut. Udało mi się przygotować przepyszne, kładzione kluseczki z sosem kremowym, z dodatkiem papryki. Och, na samą górę dodałem też parmezan. No i tak wygląda danie, które możecie zrobić od początku do końca w niecałe 10 minut. Albo w 10 minut. Spróbujmy tych klusek. Fajnie, doszły. Danie jest bardzo dobre. Dlaczego? Bo wędzona papryka plus ostra papryka połączone ze sobą wszystko razem to jest coś niesamowitego. I jeszcze świeża papryka. I te kluseczki są takie delikatne, jędrne. Sos jest kremowy. To jest naprawdę mistrzostwo świata. To jest coś niesamowitego.
Pięknie.
Pięknie. Brawa dla mnie możesz bić, brawo. Jak widzicie,
Dałeś radę, ciężko było, ten przepis był ciężki. Na 10 minut.
no to nie był łatwy przepis.
Dokładnie.
Moi drodzy, dzisiaj przygotowałem przepyszne danie. Tak jak Wam mówiłem, w 10 minut. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało i co chcielibyście, żebym przygotował w następnym odcinku w niecałe 10 minut. Ja się z Wami już żegnam. Dziękuję Wam bardzo. Życzę smacznego i do zobaczenia.